Cześć, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie zagramy w ranne grania. Nie, co ja powiedziałem. Witam was w rannym graniu, a dzisiaj sobie zagramy w World Cup dwa tysiące dziesięć. To jest moja z jednych ulubionych gier z dzieciństwa. I tak, tu musimy sobie wybrać, jakim chc-, chcemy być kraju. Jestem ślepy czy nie? Nie, nie ma, yy, <clears throat> nie ma naszej Polski ukochanej, więc bądźmy w grupie G, bądźmy, bądźmy Brazylią. Dobra. Kontynuujmy. Gdzie chcemy strzelić? Ja chcę... No, wiedziałem. Już dawno nie grałem jeszcze, wcześniej nie grałem w nią. Ajajajajajajajaj. Muszę sobie trochę poprzypominać. No nie wierzę. O, widzicie? Jak się chce, to się... O, obroniłem. Dobra, już sobie poprzypominałem co i jak. O, idealnie. No i widzicie? Chyba to wygramy. Oj, wpadł, już myślałem, że to obronił. To jest taka grafika, że... No i... <clears throat> Przepraszam, jeszcze, jestem jeszcze trochę chory. E, I tak, wbijajcie e, w kolejny, znaczy <clears throat> poprzedni odcinek. Dobra. To gdzieś było tutaj. No, dobrze. No i dobrze, wygraliśmy. Teraz widzicie, jest szybciej. I mamy gola. Tak, mamy gola. Ajajaj. Strzelił nam Korea. Uhuhu. No widzicie, no nie udało nam się. No wiem, trochę mi się pościnało, ale myślę, że jeszcze wygramy. No nie wierzę. <clears throat> No jak ja mam to strzelać? No.
Co ja zrobiłem? Ja już kompletnie nie wiem, no nie wierzę. Przegramy już tak od razu w drugim meczu. Nie. Widocznie przegramy. Musimy to strzelić. No, weszło nam, weszło. Jak nie powiem. No, w ostatniej chwili to było dobrze. I trzecim miejscu. Dobra, uuu, Brazylia z Portugalią. Nawet nieźle. O, i dobrze. To był yy, dobry strzał. Nie wiem, czemu się tak... No, ścina mi ta myszka, bardzo przepraszam, ale ścina mi. O kurde. O, to było dobre, to było dobre. Fu, no nie wierzę. No, piękny gol. No, pięknie. O kurde. No i super, supeczek. Na razie jest... O, no jest tam trzy... No, oj, wpadła nam, wpadła, wpadła. Nie wierzę. No trudno się mówi, no przegrywa się. I teraz, żeby to obronić, jest dobrze. Dobra, jest remis. Więc... Dobra. Yy, teraz z Hiszpanią. Naprawdę, naprawdę, kolejny raz. Nie. Proszę, no chcę to wygrać. O kurde. No dobrze, dobrze, dobrze. Teraz teraz o tutaj, tak. No nie wierzę. O kurde. Dobrze jest, dobrze, dobrze. No. No ja nie wierzę, no. Jakim cudem. Jest. No, tak się bagu- buguje grę.
Jak ja go zaraz zbuguję. Proszę. Jest. Udało się. No nie wierzę. Ajajaj. Przegraliśmy. Mm-hmm. Przegraliśmy. Dobra. <clears throat> Gramy jeszcze raz. Dobra, będziemy Francją. Francją. Przepraszam, wyłączyły mi się. No kurde, no zawsze muszę mi szczelić. O, tak się wygrywa. Zaraz to będziemy normalnymi mistrzami. Ja jeszcze nigdy tej gry nie przeszedłem. No, no, przyznam się z, bez bólu, że jeszcze nigdy, nigdy nie wygrałem tej gry. Po prostu zawsze muszę przegrać. No ja nie wierzę, no jak on tego nie obronił. No Manuel Neuer, znaczy nie no, Manuel Neuer to bardziej... Nie, kto grał? Ja już nie wiem, ja już nie wiem. Manuel Neuer w Francji, co ja gadam. No, wiadomo. A jak to mój pech? Jak to mój pech? No i teraz będzie BOOM! Benzema. <laughs> Aha, jeszcze jeżeli byście chcieli y, ciągłą serię na moim kanale y, wieczorne i, no, y, i ranne ranne y, grania, no to piszcie w komentarzach. Na razie to jeszcze mam mm, dopiero jedną subskrypcję, bardzo dziękuję. Choć ja wiem, kto to zasubskrybował. Dziękowałem mu. E, więc myślę, że z jakimś wiekiem to podskoczy w górę. Więc dobra, widać, że już nie wygram. No nie wierzę. No nie wierzę, proszę, proszę, traf, nie. Wierzę. No nie wierzę. Przegram w pierwszej rundzie. Ta Francja to po prostu jest jakaś pechowa. No. Uczcie się ode mnie. Nie, no tak naprawdę żartuję. Nie wierzę. Po prostu nie wierzę. No. Dziękuję. No nie wierzę po prostu. No nie, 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 nie. Dobra. Dzięki za uwagę. To będzie już na tyle. I oglądajcie poprzednie odcinki, łapkujcie. Więc cześć i dzięki.